Siemanko, witam was na moim kanale i witam was w mojej wolierze. Dzisiaj, jak widzicie, wracamy w końcu do ptaków. I ptaki się z wami przywitały. Wiele się w sumie nie dzieje. Kilka papug wyleciało. Na przykład tutaj. E, tutaj cytrynki wyleciały. W jedenastce wyleciały chyba wszystkie. Nie, jeszcze jeden został. To możemy zobaczyć do niego. A nie. Czyli wszystkie wyleciały. Aha, bo on się tam z tyłu schował, zobaczcie. Tam są dwa. Chodźcie, zobaczymy, jak się sprawdzają e, te zrębki. Nie sprzątałem trochę, żeby, żeby zobaczyć, jak to po prostu będzie. Powiem wam tak, jest sucho. E, ale to nic, ale to za wiele nie znaczy, bo e, teraz jest fala upałów. E, przynajmniej przez trzy dni będzie powyżej trzydziestu stopni. To jest po prostu no niemożliwe. Albo mamy zimno, albo mamy gorąco. E, ten Lutino e, ten Lutino jest z budki numer trzy od Horusa. Tylko on przeżył, bo e, dwój, z dwójki pozostałej jego rodzeństwa, która tam została akurat, e, po prostu musiały w nocy zejść. O, ma kupę na głowie. Ale powiem wam, podoba mi się, zobaczcie, łapki czyste mają. Fajnie. Te zrębki mogą być spoko. Zastanawiam się, co by było, gdybym dał po prostu e, większe te zrębki, bo one są malutko drobne, zobaczcie. To jest moja ręka. O, widzicie, macie porównanie. One są mega drobne. Wydaje mi się, zastanawiam się, co by było, gdybym dał e, większe po prostu zrębki. Jakoś dużego szczęścia nie mam, ale to jest kolejna srebrna. I znowu tylko, e, tylko jedna. Oj, no ten rok nie jest za udany. No ale, ale jak wiecie, no. Przynajmniej teraz staram się dociekać mega mocno, co jest nie tak. I albo tutaj przebiałkowanie, albo tutaj zimno. E, no, trzeba będzie e, myśleć. Na pewno te parki e, pozostaną w tych konfiguracjach, które są, bo to da mi na pewno e, za rok dużo forów. Papugi znoszą jajka. Halo? O, jest jedno. Dzisiaj powinno być drugie, więc czekamy.
Co, co wam mogę... Aha. Budka numer siedem. Słuchajcie, maluch, który był w inkubatorze, którego podłożyłem, no nie ma go, jak widzicie. Są dwa inne, świeżo wykluty, znaczy świeżo, dwa dni temu wykluty. Wiecie co, prześwietlimy to jajko. Jestem ciekawy. Widzicie, rusza się. Wy tego nie widzicie, bo jest jajko naklute, jajko się rusza. Znaczy piskak w jajku się rusza, więc powinien być trzeci maluch. To para moich rudosterek czerwonych. No czekamy. Mega chciałbym tutaj dochować jakichś fajnych młodych po nich. Byłoby to naprawdę fajnie, fajne. A ty co tam leżysz, siedzisz na dole? Tutaj jak widzicie, papugi powychodziły. Ha! Nie wiem, czy widzieliście, ale był jeden, drugi był zawieszony, więc powoli wychodzą. Też tak czasem sprawdzam te młode, bo e, też jak były, jak były te mrozy i te młode, tak powiedzmy, słabiej trawiły to jedzenie, e, po prostu bałem, boję się, że e, gdzieś nie trawią, są niedożywione i tak dalej. Więc ja to sprawdzam. E, tutaj jest ich sporo, więc mam proso w kłosach. E, kupiłem sobie dziesięć kilo na, na zimę. Jak widzicie, jeszcze sporo mam. Dobra. Chwila prawdy, czy dam radę lewą ręką. Dobra, macie tyle. Powiem wam, przeliczyłem się z e, kupieniem karmy, bo zabrakło mi karmy. Wczoraj dostały e, same, e, same kiełki. Widzicie, tutaj karma powinna być, tam są kiełki.
To co, tym też damy, nie? Mamy tu tego tyle. Jak to ma pomóc tym młodym, żeby one szybciej zakumały jedzenie, to niech mają. Więcej nawet. Zobaczcie, i tu też działa. No proszę, jak, jak nie, nie tak dawno budkę opuściły, już skubią same proso. E, proso wydaje mi się, że jest ciekawsze i to jeszcze podane gdzieś tam na ziemi. E, wydaje mi się, że jest ciekawsze, bo e, te młode e, lubią sobie pospacerować czasem e, za rodzicami po ziemi. Zobaczcie tego szarego po prawej. Tak podchodzi, skubie, nie wie, o co chodzi jeszcze. No fajnie. Także widzicie, już maluchy niektóre jedzą. E, jeszcze trochę maluchów jest. Mnichy mi lęgi powtarzają. Są kolejne jajka w kolejnych budkach, więc e, teraz mam trochę inną metodę, chcę wypróbować. E, w tej chwili tylko sprawdzam e, i pierwsze jajko zapisuję, a pozostałe na razie olewam i za jakiś tydzień czy dziesięć dni sprawdzę pozostałe i wtedy prześwietlę od razu. No zobaczcie, no są świetne. Ale piękne papugi. Dobra, słuchajcie, ja wam e, wiem, że to jest fajny widok. Chodźcie jeszcze do tych spocznij. Cześć. No, widzicie, to się wystraszyło. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek w końcu z woliery wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę do góry. A my widzimy się w kolejnym odcinku o siedemnastej. Pa!